Robert Stępowski, serwis i gazeta kochamrawe.pl. Witam serdecznie, a witam spod naszego biura przy ulicy Warszawskiej 6. Ulica Warszawska 6 jest to numer przy wyjeździe z ulicy Miłej na ulicę Warszawską. Chciałem Państwa zaprosić już do nowego numeru naszej gazety KochamRawe.pl Extra. Ta gazeta ukaże się w najbliższy wtorek, 29 października. Między innymi tutaj w naszym biurze przy ulicy Warszawskiej 6 będzie można ją dostać, a jak zwykle w skrzynkach pocztowych, w wielu sklepach czy też instytucjach. Serdecznie zapraszam i polecam. Zapraszam również do naszego biura tych wszystkich, którzy chcieliby między innymi wyjechać na jakiś ciekawy urlop, chociażby za granicę, ale również mamy ofertę bogatą wyjazdów krajowych. Zapraszamy tutaj do nas. Taką wycieczkę również można u nas kupić. Tusze potrzebujecie Państwo do drukarek, tanie zamienniki, także zapraszamy do nas. Polecam serdecznie, zapraszam i przypominam, że najnowszy numer gazety KochamRawe.pl Extra, oczywiście gazety bezpłatnej, znajdziecie Państwo w swoich skrzynkach czy w sklepach albo tutaj u nas w biurze 29 i 30 gazeta będzie dostępna, także serdecznie zapraszamy. Jeszcze w poniedziałek rano można dać ogłoszenie do telewizji kablowej, do serwisu kochamrawe.pl, a także do gazety kochamrawe.pl Extra. Reklamy również tutaj przyjmujemy. Polecam, Robert Stępowski, kochamrawe.pl.